Farbujemy brwi. Ogólnie historia moich brwi jest taka, że rok temu z moimi przyjaciółkami na moje 16 urodziny rozjaśniłyśmy mi brwi, żeby potem zafarbować je <coughs> na różowo. Kochałam te brwi różowe! Girl! Różowe brwi uważam, że mi tak pasowało. Ja w ogóle kocham różowe, różowe to jest mój ulubiony kolor. Wtedy dostałam upomnienie od dyrektorki w mojej szkole, więc zafarbowałam brwi na niebiesko.
A person who thinks all the time.
I potem jak mi już odrosły te naturalne brązowe brwi, w październiku bodajże albo w listopadzie rozjaśniłam je i żyłam trochę czasu z tymi blond brwiami. Bardzo mi się podobały w sumie te blond brwi. A potem na nocowaniu z moimi przyjaciółkami zgoliłyśmy mi brwi. I nie miałam brwi. I to była jednocześnie najgorsza i jednocześnie najlepsza decyzja, jaką podjęłam w całym moim życiu, jeżeli chodzi o moje brwi. Wyglądałam paskudnie, okropnie wyglądałam. Z czasem zaczęłam sobie dorysowywać te brwi. Ale po tym odrosły mi najciemniejsze, najgęstszejsze i najgrubsze brwi, jakie miałam do tej pory. Naturalnie mam dosyć rzadkie brwi, cienkie, ale właśnie po tym zgoleniu, jak mi odrosły całkowicie nowe, to są... Myślę o tym, żeby kiedyś znowu je zgolić, żeby znowu mi fajnie odrosły, ale to zobaczymy, bo na razie nie chcę. Dobra. Dobra, najpierw rozjaśnimy mi brwi.
I took a pill in Ibiza.
Ja nie muszę czytać instrukcji, bo ja znam instrukcję.
Z koksem, cały koks mamy, kurwa, w bagażniku.
To musi być w proporcji... To musi być w proporcji 1 do 1, chciałam powiedzieć. Co to jest w ogóle? Utleniacz. A to niebieskie? Co to jest to niebieskie? O! Ja się wyposażyłam w ochronę. Nie przewidziałam tego. To mi zasłania brwi, to bez sensu. No dobra, to sobie trzeba jakoś inaczej radzić z tym. Nie, pójdę po spinki. Lepiej, lepiej. Pyszna zupka. Trzeba pokryć całe te brwi. Trzeba pokryć całe te brwi, bo nie wiem. Za dużo nabrałam na ten pędzel. A, za dużo nabrałam na ten pędzel! Oh my goodness! Czuję już, jak to piecze.
Okay, I like it, Picasso.
No, mogłabym mieć niebieskie brwi w sumie. Dobra, druga. Ta mi poszła całkiem ładnie. Mam znajomych, którzy mają takie problemy w stylu, że rodzice nie pozwalają im na przykład obciąć włosów. Girl. Bo im się to nie będzie podobać. Girly pop! Ty sobie nie chcesz obcinać, to sobie nie obcinaj, ale jak twoje dziecko chce sobie obciąć, to niech obetnie. Najlepsze jest to, że ja mam 17 lat, moi znajomi mają tyle samo. Kumacie mieć 70 lat i wasi rodzice nie pozwalają wam obciąć włosów? Ja w tym momencie rozjaśniam brwi i moja mama o tym nie wie, a jak się dowie, to powie, że wyglądam super. Tutaj trzeba być naprawdę ostrożnym. A, za dużo nabrałam na ten pędzel! Bo można sobie zrobić niezłą krzywdę. Dobra, w tym czasie, kiedy nam się to wypala, robimy drugą miksturę. Oh yes. Ej, to nadal działa, mimo że ja to otworzyłam rok temu. To jest drugie? Co to jest? To jest farba. Dobra, to tego musimy dać sporo.
Girl, what the fuck? Trochę się boję. Dobra, sporo tego trzeba dowalić. Nie wiem, co ja robię. I tu się robi różowe. Dobra, tutaj coś zareagowało ze sobą. Ej, teraz jest fioletowe. Albo ja jestem daltonistą. Powiedzcie mi, że to jest fioletowe, to jest fioletowe. Ja nie wiem, czy ja mogę to pokazać, to wygląda absolutnie ohydnie. Czy to powinno być fioletowe? No to jest fioletowe, nie powiedzcie mi, że nie. Dobra, ja to na razie zostawiam. Girl. A! No dywan mi upadło! Nie było, nic nie było, nic nie było. Czy to powinno mieć taki kolor? Ja sobie to poczytam może lepiej. Najwyżej będę miała... W sumie jakikolwiek nie będę miała kolor na tych brwiach i tak będę zadowolona. Czy to mi się już rozjaśniło? Nie, jeszcze chyba nie. Gleba, ptaki, ziemia. Dobra, robimy reveal. No, jest to blond. Okej. Co tu się dzieje? Dobra, nakładamy to. Mam teraz takie czerwone, ale to dlatego, że mi się zrobiły dziury w makijażu, no i też nakładam dosłownie chemikalia na skórę, więc spodziewałam się takiej reakcji. Ej, narysujmy sobie takie cienkie, zobaczmy, jak bym wyglądała. Ostrożnie. No, jeżeli ja tak będę wyglądać, to zgolę te brwi. Jakieś pytania? Dobra, wiecie co? <laughs> Nie, nie mogę na to patrzeć, ja nie chcę tak wyglądać. Do zobaczenia za 10 minut. To będzie albo big sukces, albo big flop. Piecze mnie trochę ta brew, nie wiem dlaczego. Nic nie widzę, absolutnie nie wiem, co się dzieje. Czy coś w ogóle zostało na tych brwiach? <gasps> Zostało! Oh my goodness! Dobra, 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 dobra. Okej. Myślę, że wygraliśmy to, kochani. Chłopcy i dziewczęta. O mój Boże! Wreszcie czuję się sobą. Oczywiście wymagają one lekkiego doczyszczenia, bo ta farba mi się wżarła w skórę, ale to już się wydarzy naturalnie, jak będę, nie wiem, myła twarz, to już mi się z czasem jakby to zneutralizuje. Przykleiłam je na klej z Nyxa, żeby były bardziej do góry. To jestem ja. To teraz będę ja, to będzie moja nowa osobowość. Rekomenduję farbę z Joanny, jednak cofam to, co powiedziałam, jest fajna. Girl, I look exactly like that girl. Pa!